<laughs> No, <laughs> kolejny złoty interes się szykuje. Pizzeria. <laughs> Rafałek, posprzątałeś tu? No, tylko sprzątaj i sprzątaj. A płyn do spryskiwaczy dla klientów to kto uzupełni? O. No. O. I już. Rafałek, a ty widziałeś? Zdjęcia przyszły. No, kurwa, widziałeś? Eleganckie, o. Zaraz się, kurwa, w rameczkę zrobi. O, zaraz pomaluję. Tutaj, kurwa. O, widziałeś, zaraz się zrobi elegancką rameczkę. Pomalujemy. Tutaj się, kurwa, utnie elegancko. Hop. O. Gumowca raz. O, i teraz tak. O, widziałeś? I już, kurwa, jest. No tak. O, fajna skrobaczka. Kurwa, za ciasną zrobiłem. O, widziałeś? Rameczka, kurwa, ze sklepu. O, elegancko. No tak. Kurwa, gdzie by to, to powiesić? O, tutaj może. O, teraz to tak. O, reklama Lux. Rafałek, kurwa. Masz tu, kurwa. Nacinaj tak. Zimówkę zrobimy. Się, kurwa, sprzeda łysemu. Kurwa. Rafałek. Ty bisz?
Ksiądz po kolędzie będzie chodził u nas.
Ojej, ksiądz po kolędzie?
Kurwa, pamiętaj.
No ja nie mam zeszytu od religii.
Tylko zobaczysz, od razu zamykaj warsztat, kurwa. Zamykaj warsztat, już kurwa koniec roboty, idziemy do domu.
Dobra. Dobra, szefie.
Będzie mi tu kunty wyglądał, kurwa.
No.
Ja go kurwa puszczę, ja go kurwa puszczę. Szproty, kurwa. No i tak. Kurwa, jak robią, to nie można otworzyć. Aby kurwa sprzedać. O kurwa. Ktoś puka.
Ojej.
Może to ksiądz?
Ksiądz? Ja nie mam zeszytu do religii.
Cicho, kurwa, cicho, cicho.
O, widzę, że Stasiek znów po kolędzie księdza nie chce przyjąć. Ale ja cię jeszcze odwiedzę. No, tylko sprzątaj i sprzątaj. A taczki kto naprawi? O, kręci się.
Kurwa mać, no. Nie ma klientów, nie ma co wypić. Cicho tam, cicho, kurwa. No kurwa.
Szczęść Boże.
O, o kurwa. Ksiądz Staśka. Stasiek kopyta wyciągnął. No kurwa. O, trzeba wbić kurwa na stypę. Idę na melinę kurwa po, po bimberek.
Oj, Stasiu, Stasiu, to ty przed księdzem drzwi zamykasz?
Kurwa puść się. Się kurwa uparł. Kurwa. No kurwa, widziałeś? Podobno tu melina, bimberek można kupić, kurwa. No, jak się sprytnie schowały pizzerii, kurwa.
No kurwa. O, niezły lokal. Widziałeś? No, a tam pierdolisz pan. No, trzeba tu częściej wpadać. No, kurwa.
No, klient.
Co to za speluna, kurwa? O, widziałeś?
No. Co tam łysy?
No, siemano.
Patrz, jaki lokal otworzyłem, widzisz?
O, widzę, kurwa, widzę.
Pizzeria Ogienia, salsa.
O, kurwa, speluna niezła. Jak tam, kurwa? Masz bimberek podobno.
No. A co ty mnie tutaj insynuujesz?
No jak to, kurwa? Jak to, kurwa?
Że alkohol nielegalny sprzedaję?
No, kurwa, dawaj mi tu.
Zaraz policję wezwę.
Ci kurwa wezmę, rozpierdolę to. Zaraz ci kurwa rozpierdolę.
No co, no co ty, łysy?
Jak co ty, kurwa? Jak co ty, kurwa?
Poczekaj, poczekaj, no, poczekaj.
Gdziem tu pierdolę, kurwa? A tam pierdolisz pan.
Nic nie będzie?
Co nie widzi, kurwa? Dawaj to. Po, po ile to, kurwa jest?
Trzymaj. Najlepszy w okolicy, bimberek.
O, kurwa. Po ile?
No, Stasiówka.
Kurwa, dawaj mi tu.
piętnaście złotych.
Kurwa, ile?
Trzymaj.
Dobra, to tam na zeszyt, kurwa, dawaj.
No. I uciekaj mi stąd, żeby nikt nie widział.
No kurwa, nikt nie widział, już mi to pierdolę. No, widziałeś? O. O. <laughs> Nie gryzie się, dobry towar, kurwa. Na razie.
Hmm. Przyjdzie to takie barachło. Nie dość, że człowieka stresuje, to jeszcze śmierdzi tu w całym lokalu. Będę musiał wietrzyć. Klientów mi odstrasza.
O, kurwa. <laughs> Elegancko, kurwa. Muszę iść na tą stypę. <laughs>
Rafałek, dawaj tutaj. Siadaj, śniadanie opierdolimy.
O, szefie, takie śniadanie to mi się podoba.
No.
Rybka. <laughs> O, łysy.
Halo, kurwa.
O, łysy.
No co, no co, już, puszczam.
Pierdalaj. Tu trzeba gościa puścić.
<clears throat> Kurwa. Panie Stasiu, nie masz pan tam jakiego płynu, żeby wytryskiwacze wyczyścić?
Kurwa. Co tam łysy? By tryski bacze poprzepychać?
No. <laughs> O, kurwa.
Mam płyn specjalistyczny.
Widzę, o.
Bo kurwa ma...
To proszę bardzo. O, rybka lubi pływać.
Zapraszamy, proszę bardzo, proszę, proszę, proszę bardzo, proszę usiąść.
<laughs> Kurwa.
No rybka lubi pływać, kurwa. Rafałek, raz, raz, kurwa.
Kieliszki! Dla gościa.
Już szefie podaję, już.
Kurwa, no.
O.
No ta, no lubi pływać rybka.
Panie, potrzebuję kurwa wytryski wyczyścić.
Kieliszki, kurwa.
Dawaj te kieliszki.
Dawaj mnie tu, kurwa.
Mnie zaschło kurwa w gardle.
Nie mamy kieliszków, ale...
Zimno w chuj.
<laughs> No.
O, wziąłeś pan?
A szprotki takie by były dobre, to teraz łysy zje. No jeden pochrzani to ja wezmę.
O. No tam pierdolisz to. Te kieliszki.
Kurwa. No tak.
O. No, panie, kurwa.
To pod te rybki.
No to pod tą rybkę. O, kurwa. No. O, kurwa, bardzo dobry bimber. Mocne, kurwa, mocne. O, kurwa, panie, co pan tu masz? No, tego, kurwa.
To masz sypan, kurwa.
Trzeba popić, kurwa, panie.
Bo jeden może.
Bimberek, kurwa, to jak ta lala.
O kurwa, dobry.
Nie tam jakieś chujostwa, kurwa.
Skąd pan żeś to wziął?
No, widziałeś pan?
Skąd pan żeś, kurwa, to wytrzasnął?
A, kurwa. Oj, kurwa. O, mocna, kurwa. Oj, kurwa, mocne. Panie, kurwa. Bardzo dobry. <laughs> Kurwa.
Skąd żeś pan to wytrzasnął?
Wiesz pan, kurwa, z tej nowej pizzerii wziąłem.
<laughs> Ojej.
O, kurwa. A może byśmy pizzę sobie wzięli?
Pizzę?
Na zagrychę, kurwa.
Pizzeria? Kto to tu, kurwa, otworzył pizzerię?
O, już dzwonię. Czekaj, mam, kurwa.
Panie, jak pan masz pieniądze, to bierz pan, zamawiaj.
O. Już, o, kurwa. O. Halo, kurwa. Pizzeria? O. Pizzę chciałem, kurwa, zamówić. Tutaj do serwisu Stasia. Niedaleko. Pakiet mini, kurwa, i premium.
Pakiet mini, pakiet premium?
Co pierdolisz, kurwa?
Co to, kurwa?
<laughs> Kurwa. Pakiet mini premium jest. Co bierzemy?
Bierz pan mini, kurwa.
Pakiet mini? Dobra, pakiet mini, kurwa, niech będzie.
Mini, kurwa, bierz.
Dawaj pan tutaj, kurwa, szybko.
Frajer chce naciągnąć, kurwa.
No.
Pakiet mini bierz pan.
Tak, serwis Stasia.
Myśli, że frajera znalazł.
Dawaj pan, kurwa, dawaj.
Przypali.
No, Monteklient. Albo pizza, kurwa.
Dobra, panie Stasiu, ja kurwa wyjdę.
Ej, kurwa.
Pewnie pizza.
To mnie tam napierdala. Pizza przyjechała.
Halo, kurwa. <laughs> Dobry. Pizzę, kurwa, przywiezłem.
Dzień dobry. Pizza salsa ugienia. Zamawiał pan pizzę w pakiecie mini?
Dawaj pan, kurwa. Zgłodniałem.
Proszę.
Co to kurwa ma być?
No, no co, no co? Miał być pakiet mini?
To pizza, kurwa?
Jest mini.
Jak mini, kurwa? Mini, kurwa. Mini.
trzydzieści złotych.
Co pan, kurwa? Kurwa.
No co, będzie mnie tutaj straszył.
Jak to to? No? Kurwa, ma strata. Stasiek chuja zrobił. Pakiet mini, kurwa, masz pan.
No co? Do widzenia.
Stasiek, kurwa, na minę mnie wpierdolił.
O kurwa.
Patrz pan, kurwa. Coś pan kazał zamówić.
To jest pizza?
Pakiet mini, kurwa, to jest.
Pakiet mini?
Co pan, panie Stasiu? No, no tak, kurwa, ja też nie wiedziałem.
Kurwa. No ta, no pakiet mini, kurwa.
Dobra, chuj tam. No pierdoli.
Już kurwa, no, no panie, no skąd ja widziałem?
No, widziałeś pan? Skurwysyny, złodzieje. No to siu, kurwa, na drugą nóżkę.
Ach kurwa, teraz to wszędzie oszukują człowieka. Pakiet mini sobie myśliły, kurwa. <laughs> Kurwa, pakiet mini sobie myśliły.
No, kurwa. No, widziałeś pan?
Skurwysyny.
Teraz to tak. Młody to się tak opierdala, widzę, kurwa.
No co, no co? Kurwa.
Dla roboty się weź, kurwa. O, o kurwa. Ktoś bali. Jakiś klient.
Kurwa twoja. Jeszcze raz mnie puknie, jak z głowca przypierdolę, to zobaczysz. Pochwalony.
No kurwa, ksiądz.
Dobry, witamy, witamy księdza, witamy, zapraszamy.
Panie Stasiu, to, to ja lecę, się zgadamy.
Dobrze, panie Łysy, dobrze. Ksiądz.
Dzień dobry, dzień dobry. Do widzenia, panie Stasiu.
Oj, Stasiu, Stasiu, alkohol w pracy pijesz. Oj, ty grzeszysz, ty grzeszysz.
No kurwa, nie miał kiedy przyjść.
A tak przy okazji, ja robótkę mam dla ciebie.
Tyle gorzoły się ostało, kurwa.
Koło w samochodzie parafialnym trzeba napompować.
Zapraszamy, proszę księdza, zapraszamy.
<laughs>
Oj, Stasiu, Stasiu, ty księdza boisz się wpuszczać, widzę.
Proszę księdza.
Ciągle przychodzę zamknięte.
Jak kurwa zamknięte?
Oj, słownictwo u ciebie też, pożal się Boże. Ale słuchaj, Stasiu, ja pokutę mam dla ciebie. Za każde wulgarne słowo wypowiedziane na naszą parafię dwadzieścia złotych przeznaczę.
Pokuty? Co kurwa?
Taką pokutę mam dla ciebie.
<laughs> Dobrze, siadajmy, siadajmy już.
A teraz usiądźmy.
<laughs> Rapały, kropidło woda święcona, raz.
Już, szefie, podaję, już. Kropidło, kropidło.
Kurwa. <laughs> No już, to tak na parafię. Dawaj mi tutaj, kurwa.
Oj, proszę księdza, przepraszam.
Oj, tutaj mamy. O, jaki ptaszek ładny. Proszę księdza, to tak na parafię.
Oj, Stasiu, ja widzę, parafia moment na nogi stanie. A pracownik Rafałek pokaże zeszyt od religii?
No, kurwa Rapały, pokaż zeszyt od religii.
Nie.
Proszę księdza, już. Przepraszam. Na parafię.
Zeszyt od religii? Nie mam. Zgubiłem. Jak to zgubił? To może dziesięć przykazań Bożych powiedz. Dziesięć przykazań? Nie kradnij.
Kurwa, Rafałek, nie bierz dziesięć przykazań. Bardzo przepraszam, proszę księdza. Ja tu... <laughs> Na parafię.
Oj, widzę grzesznicy sami tutaj.
<laughs> No, no, ksiądz się spyta, co ostatnio na mszy było.
Co? Jak to na mszy? No to chociaż, Rafale, może powiedz, jaka katecheza na mszy niedzielnej była. Chory byłem.
No cię kurwa nauczę, zobaczysz. <laughs> Proszę księdza, no wymskło się, no, kurwa, no wymskło się, no. <laughs> No już, to tak na parafię.
Oj, widzę grzesznicy tu sami. <laughs> Ale Rafale, mam pokutę dla ciebie. Przyjdziesz w niedzielę na dziewiątą do kościoła, pomodlisz się.
Co? Rafałek, weźmiesz mi pompkę, koło księdzu napompujesz. Raz.
Koło napompować? Dobrze.
Kurwa. No to, to tak co łaska na parafię.
O, samochód parafijny moment będzie zdolny do jazdy. To my sobie tutaj prześwięcimy przez ten czas. Stary chuj. Jeszcze mi to do księdza, do kościoła, do kościoła nie chodzi. Szefie, już! Napompowałem. No a tak co łaska, to już Stasio nic nie da?
Co kurwa? To łaska? To tak na parafię.
Módlcie się, panowie, módlcie. Chodźmy na dwór.
O kurwa. No, to samochodzik elegancko napompowany.
No to ile, Stasiu, za te pompowanie?
Jak dla księdza? pięćset kurwa.